O, witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się. Zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną porcję szachów w postaci pięknej, a zarazem pouczającej partii, która miała miejsce dokładnie dwadzieścia trzy lata temu. Były to Mistrzostwa Świata Argentyny rozegrane w Argentynie. No, taka można powiedzieć ciekawostka swojego rodzaju Juan Trejo kontra Mariano Fraschini. Myślę, że tyle słów wstępu. Nie przeciągam, kawka, herbatka w dłoni. Przygotujcie się na szachowe grzmoty, moi drodzy. Wszystko rozpoczęło się od posunięcia E cztery, na co czarne odpowiadają C pięć, obrona sycylijska to wybór Mariano Fraschiniego. Otwarte systemy w Sycylu to jest to, co polecam serdecznie. D cztery, C D, skok bije i tutaj już czarnymi nie bijemy. Nie zapraszamy hetmana do tańca, żeby tutaj czuł się dobrze w centrum na parkiecie, tylko gramy chociażby E pięć. Wariant Loewenthala z przejściem do tego Szwesznikowa czy też Kałasznikowa, nazwy nazwunie. Można wybić, można odejść, to są ruchy spoko, chociaż czarny ma się w nich nieźle. Skoczek B pięć z ideą szukania go na D sześć, to jest najlepsza kontynuacja. I tutaj, jeśli pozwolicie czarnymi na wejście D sześć, no to miejcie na uwadze fakt, że no nie chcecie grać z królem na E siedem, więc prawdopodobnie rąbniecie. No i gracie taką albo końcówkę, mniej więcej, bęc, bęc, kiedy to, nie wiem, wchodzą figury do gry, no biały będzie miał płynniejszy rozwój, tutaj będzie to troszeczkę prostsza gra ze względu na otwarte diagonale, ze względu na otwarte, moi drodzy, linie. O, to jest taka sytuacja. Oczywiście ta przewaga nie jest jakaś wielka, ale jest. Natomiast jest jeszcze druga y, opcja. Po hetman E siedem moglibyście odejść do spodu, właśnie grać z parą gońców w otwartej pozycji, mieć cały czas na uwadze słabe pole D pięć, a tym samym pion na D sześć, który stoi, on też jest celem ataku, on też bywa słaby. Dlatego dużo lepsze jest już D sześć, żeby tego skoczka nie wpuścić, nie oddawać czarnopolaka. Okej. Tak się gra. Skoczek wchodzi do gry, moi drodzy, ten z jedynki, mamy A sześć, skoczek A trzy, B pięć grozi B cztery, skoczek D pięć i teraz jeśli normalnie skoczek F sześć, to podwiązujemy po rozwiązaniu łubu, dubu i skoczek stoi świetnie na D pięć. A tutaj taki fajny wariant jest, że skoczek z G na E siedem idzie ze strony Maria, Mariano Fraschiniego. Bardzo mi się podoba w ogóle imię, nazwisko tego gostka, ciekawe czemu. No to miejcie na uwadze fakt, że ten skoczek dostanie łupnia. Już nie ma tego, tej idei podwiązania. Jest ruch C cztery, można grać też przez C trzy, żeby skoczka włączyć do gry finalnie na E trzy, żeby tutaj skoczki złapały się za ręce. Niemniej jednak skoczek D cztery to linia teoretyczna i po C B skok tłucze tutaj. Nie ma tego potwora na D pięć. Tym samym już pole D sześć nie jest takie słabe. Nie możemy atakować tego punktu właśnie po linii, po linii D. Goniec E siedem, no tylko na uwadze miejcie fakt, że no czarne są bez pionka tutaj. Goniec D trzy, krótkie roszady po obu stronach. No i teraz tak naprawdę F pięć jest ruchem podręcznikowym. Dlaczego? No, yy, można powiedzieć, że yy, standardy. Mamy atak większościowy, mamy więcej pionów na tymże skrzydle, no to rozpychamy się. Ta parka jedzie, moi drodzy, niczym rozpędzona lokomotywa. Goniec E trzy, chcemy rąbnąć tutaj, ale skoczek wybija teraz na B pięć. Skoczek wybija, A B, bum. Biały jest pionem do przodu. Niemniej jednak te Piony tutaj wyglądają dosyć, dosyć groźnie. Oczywiście my tu mamy swoje wolniaki, chociaż to jeszcze dużo gry. To jeszcze dużo gry. F cztery, proszę Państwa. No goniec musi odejść. Goniec idzie na D dwa i co gracie teraz? To jest pytanie do Was. Kawka, herbatka w dłoni. No co, rozwijalibyście się? Może jakaś wieża B osiem z tempem, może goniec D siedem, jakoś łączymy ciężkie fiksy, figury, matriksy. F trzy, Atakowicz. Chcemy, moi drodzy, wymusić jakieś osłabienia. Hetman bić oczywiście nie może. Moglibyśmy to pobić pionem, tu się zgodzę. Tylko goniec H trzy. No i tu są, tu są nieprzyjemności, bo goniec idzie na G pięć, a jak tutaj wymienicie, no to już jest niestety checkmate na G dwa, więc ewidentna słabość. Za dwa piony czarne czułyby się tutaj nieźle. Można było w to iść, rzecz jasna. Tu G trzy poszło. Co tak naprawdę zostawia dziurę na, na, na G dwa i to jest już słabość, to jest punkt ataku dla czarnych. Okej, gramy dalej. Wieża, moi drodzy, B osiem, idzie A cztery z pobronieniem gońca i w tym momencie ciekawostka, nierozwojowy goniec D siedem na wymiankę, nie goniec H trzy z tempem na wieżę, żeby przejąć kontrolę nad tym punktem dodatkowo, tylko wieża tłucze na B pięć. Czarny jest, moi drodzy, jakość i piona do tyłu. Kurde bele, no jak się z tego wymiksować? Ogólnie on wyłączył tego Białopolaka, no bo on jest obrońcą białych pól, to chyba logiczne. A my chcemy tutaj, nie wiem, poprzestawiać się, poprzychodzić figurami ciężkimi, atakować H dwa, atakować hetmanem, jakieś tam G dwa. Dużo problemiksów może się pojawić w, w tej sytuacji. Hetman D siedem, wiadomo gdzie zmierza. Dziwnie, bo stanął tak naprawdę przed gońcem, ale tutaj goniec na razie nie jest aż tak istotny. W król H jeden, żeby po hetman H trzy przyjść wieżą na G jeden. No, bronimy się przed matem. Jedyna droga tak naprawdę, robimy też miejsce dla hetmana, żeby się wymienić w przyszłości. Goniec G cztery, świetne posunięcie. Zobaczcie, jak to wygląda. No, hetman F jeden był ruchem teraz, który mógłby przyjść do głowy. Załóżmy wymiana, wymiana. No i wieża tutaj. No, w tej pozycji. No ciężko powiedzieć, bo to jest słaby pion. Ten później też będzie obiektem zainteresowania. No to jest para gońców w rekompensacie za poświęconą jakość. Nie jest tutaj jasne do końca, na ile są lepsze białe, bo są lepsze, ale no, tam wskazanie silnika to wskazanie silnika, ale to jakby się grało to szachistom, to jest druga, druga strona medalu. Pogoniec, moi drodzy, G cztery, wieża A cztery. Ciekawe, ciekawe podejście do, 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 do tematu. Wieża F pięć. No plan jest prosty. Wieża, moi drodzy, na H pięć i checkmate na H dwa. I tutaj najlepszym planem, najlepszym wyjściem było oddanie, moi drodzy, zwrócenie tak naprawdę materiału. Zwrócenie jakości. Ale wróćmy na sekundkę. Tu z kolei najlepszą kontynuacją, co silnik mówił, chwalił się wyraźnie. Wcale nie było, moi drodzy, przyjście wieżą tutaj na, na F pięć. Tylko najlepszym ruchem rzekomo było hetman G dwa, <laughs> G dwa, zachowujący przewagę w przejściu do końcówki. O co chodzi? No bo teraz tak naprawdę trzeba to wybić. No nie można królem, trzeba, trzeba wieżą. Bęk idzie z szachem. No i tu jest atak z odsłony. Więc król bije G dwa, goniec bije D jeden, moi drodzy. Taka oto sytuacja. No tam hetman by, załóżmy, napadł na pionka. Moglibyśmy jeszcze wrzucić szaszka i odejść gońcem spod bicia. Czarne są tu niezłe.
Eee, zwróćcie uwagę na fakt, że mają no, więcej materiału, tak? Jakby nie było. Bo to jest figura za figura za dwa piony. Żeby to jeszcze była parka wolna, no to inny temat, to, to są dublaki. Niestety te piony są mega słabe. Więc hetman G dwa był ruchem, który warto byłoby rozważyć. Tu jednak wieża F pięć i teraz, moi drodzy, no wieża G cztery, tak jak mówiłem wcześniej. Zwrócenie materiału, hetman bije G cztery. E, ciekawa linia, bo mamy B sześć wolniaka, z tym, że wieża H pięć zapewne chciałaby się zakraść. I tutaj trzeba było uważać, to jest spekulacja, bo wieża na G cztery nie pobiła. Mam nadzieję, że to nie jest zbyt złożone, te, to, to co ja tu robię. Mam na myśli, że tak trochę odskakuję od przebiegu partii, ale to jest ciekawe, bo jeżeli teraz poszłoby wieża H pięć, to wydaje się, że kurczę, no jest jeszcze czas, jest jeszcze czas, więc chcielibyśmy pchnąć i dorobić hetmana, tylko że po B siedem no jest forsowny mat i no nie o to chodzi. Chodzi o to. Łubu, dubu, brzdęk, checkmate jest, nie? Wieża zabrała pole, pion odbiera również, więc tak naprawdę nie byłoby czasu pchać, ale zamiast pchnięcia po wieża H pięć, hetman F jeden. Trzyma pozę, bo teraz już ten motyw nie przechodzi ze względu na zasłonę. Więc to była linia obrony. Oddanie tak naprawdę jakostki, no tam straszenie wolnym pionkiem i hetman F jeden. W ten czas, w ten czas. Tu po wieży F pięć jednak, hetman F jeden, right away. Ulala, ależ pograł, kurde balans. Nie najlepiej się okazuje. Dlaczego? Jest to błąd. Dlaczego? Jak to ukarać? Czy ktoś widzi? No oczywiście. Wchodzi, moi drodzy, potężne. Hetman bije H dwa. Jest po partii. Ja poddały, przeoczyły to. No król musi bić, nie ma rady. I w tym momencie wieża H pięć. Check, jedyna zasłona to hetman H trzy, ale niestety to pole jest dwukrotnie kontrolowane, bo goniec robi robotę. Ten goniec tutaj na G cztery był, był bardzo ważny, więc trzeba go było zlikwidować. Ustalić, co grozi, jakby co jest mocne, co nam przeszkadza najbardziej i to zlikwidować za wszelką cenę. Wow, grubo. No dopchał tutaj pionka, osłabił króla niesamowicie, poświęcił jeszcze hecia po tym błędnym, po tej błędnej decyzji hetman F jeden. Znalezienie linii obrony pewnie nie byłoby jakoś mega trudne dla dzisiejszych arcymistrzów, niemniej jednak dla nas w partii no, mogłoby okazać się wyzwaniem swoistym, nie? Nie, nie, nie. Taka partyjka, moi drodzy. Pytaliście mnie ostatnio co do tego disu, tam <laughs> małolaci nagrali na mnie disa, wszystko jest w porządku. Dostałem od nich info na, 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 na Instagramie, że już siedzą tam w pieleszach przestraszeni. Ja oczywiście żartuję. Od razu mówię, nie będę odpowiadał na takie rzeczy, na tego typu zarzuty, to jest wszystko humorystyczne i tak, tak niech zostanie. A ta zresztą. <laughs> Dobra, nieważne. Miłej niedzieli, miłego wieczoru, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam.